Znajdujemy się na rynku w Dusznikach-Zdroju, gdzie odbywa się event proekologiczny z okazji Dnia Ziemi. Rozdajemy sadzonki drzewek od Nadleśnictwa Zdroje oraz nasiona łąki kwiatowej.
Jak wiemy, pszczoły odpowiadają za zapylanie 90% roślin na ziemi, dlatego są dla nas takie ważne. My możemy im pomóc, wysiewając na swojej działce czy w ogródku albo na balkonie rośliny, które są im przyjazne. Zachęcamy również do siania kwiatów i ziół, które są przyjazne pszczołom. Dzisiaj rozdaliśmy nasiona, które pozwolą na obsadzenie 200 metrów kwadratowych ziemi.